Cześć! W tym filmie dowiesz się, jak działa, do czego służy oraz jak w praktyce można wykorzystać genialną funkcję w arkuszach Google IMPORTRANGE. Tak w skrócie mówiąc, funkcja służy do przenoszenia danych pomiędzy plikami. A co w niej jest takiego genialnego? A no właśnie to, że jak stworzysz sobie jedno źródło danych, to możesz te informacje przenosić do różnych plików i te informacje będą się na bieżąco aktualizowały, a sterowanie tymi danymi będzie odbywało się właśnie tylko z jednego pliku. Jak dla mnie genialne, a teraz zobacz, jak to działa na konkretnym przykładzie. Pracując w firmie budowlanej, stworzyłam sobie taki system do rejestrowania godzin pracowników. Wcześniej pracownicy dostarczali mi listy godzinowe na kartkach, ale że ten sposób podliczania godzin był bardzo czasochłonny i uciążliwy, to postanowiłam, że w arkuszach Google zrobię taki szablon listy godzinowej, udostępnię ten plik pracownikowi, on będzie go wypełniał, a mi dużo prościej będzie fakturę wystawić dla klienta. Pierwszym ułatwieniem, które tutaj zrobiłam, to było to, że pracownik nie będzie wpisywał nazwy projektów ręcznie, bo to zawsze można się pomylić, tylko będę chciała, żeby te projekty były wybierane z listy rozwijanej. Stworzyłam sobie w arkuszu pomocniczym listę aktywnych projektów, no i teraz użyję jej do mojej listy rozwijanej. Zobaczcie, tutaj robimy listę rozwijaną. Wskazujemy arkusz z aktywnymi projektami, zrobimy sobie ich trochę więcej. Klikam OK, zapisz i ta lista rozwijana tutaj mi się pojawiła. Załóżmy, że to lista godzinowa będzie dla Arkadiusza Kowalskiego, ale w mojej firmie tak naprawdę jest 15 pracowników, więc teraz przejdę sobie do mojego folderu z plikami, utworzę kopię dla nowego pracownika, zmienię nazwę i niech to będzie lista dla Tomka Nowaka. Wchodzę do pliku, poprawiam listę na Tomasz Nowak. Jak widzicie, te projekty tutaj mam. Wszystko powinno działać. To załóżmy teraz, że pojawiły się 3 nowe projekty do zrealizowania. I teraz, żeby one pojawiły się na liście godzin u moich pracowników, no to ja teraz muszę wejść do każdej tej listy godzinowej dla każdego pracownika, a że mam ich 15, no to trochę czasu to zajmuje. Powiedzmy dopiszę nowy projekt 2026, projekt D, 2027, projekt F i 2028, projekt T. No i teraz te projekty oczywiście mogłabym sobie skopiować i przenieść do każdego innego pracownika.
Tylko jak tych projektów będzie cały czas przybywać, no to zaczyna to być trochę uciążliwe. Czy jest na to rozwiązanie? No właśnie ten problem rozwiąże nam funkcja IMPORTRANGE. I co teraz zrobimy? Zobaczcie, jestem w folderze, gdzie przechowuję swoje listy godzin i utworzyłam w nim folder dodatkowy listy godzin i tutaj umieściłam listy godzin tych moich dwóch pracowników. Jeżeli będzie więcej pracowników, to będzie tutaj więcej listek godzinowych. I dodatkowo utworzyłam taki plik klienci, projekty, pracownicy. I tu będzie moje źródło wszystkich projektów, klientów i pracowników. Zobaczcie, ja tu już sobie wpisałam, że mam 3 pracowników i mam kilka projektów, nie mam tych najnowszych. Szybko sobie je tutaj dopiszę. To był projekt D, F i T. I zrobimy, że są to projekty aktywne. I teraz jak to źródło, które właśnie teraz stworzyłam, wykorzystać w tych innych plikach, w których tych danych potrzebuję. Podzieliłam teraz ekran na pół, żeby łatwiej było Ci zobaczyć, co robię. Z prawej strony mam ten plik źródłowy, a z lewej strony mam listę godzin jednego z pracowników. Jestem w arkuszu admin. Nie będę potrzebowała tutaj tych informacji, więc je skasuję. I zaczynam pisać funkcję IMPORTRANGE. Równa się IMPORTRANGE. Pierwszym argumentem tej funkcji jest link do arkusza z danymi, których chcę użyć. Zatem wyjdę na chwilę z tej funkcji i przeniosę się do mojego arkusza z danymi i pobiorę link do tego arkusza. Klikam udostępnij, nacisnę kopiuj link, gotowe i przenoszę się do mojego arkusza z listą godzin. Link mam skopiowany, mogę sobie go teraz jeszcze wkleić do jakiejś komórki i zobaczcie, on wygląda w ten sposób. Dane, które będę potrzebowała, jak pokazuje mi funkcja, zobaczcie, zacznę ją pisać jeszcze raz. Dane kończą się na edit, więc do tego miejsca skopiuję dane z linku, czyli one się kończą ten tutaj. Skopiuję tą część informacji i zacznę pisać funkcję IMPORTRANGE. Zauważcie, ten link jest w cudzysłowiu, więc tak samo zaczynam cudzysłów, wklejam link, zamykam cudzysłów. I drugim argumentem tej funkcji jest nazwa arkusza oraz zakres, w którym znajdują się dane, które chcę, żeby znalazły się na liście rozwijanej. Więc u mnie jest to arkusz projekty i znowu nazwę arkusza muszę wpisać w cudzysłowiu, czyli cudzysłów, następnie nazwa arkusza, z którego chcę pobrać informację, w tym przypadku będzie to arkusz projekty. Dla oznaczenia arkusza używam wykrzyknika i następnie pobieram dane z komórek B1 do B30. Mamy tych danych trochę więcej. Gdy będziemy dopisywać nowe projekty od wiersza 9, to one też będą pojawiały się na naszej liście rozwijanej. Dobra, zamykam cudzysłów. Nawias, jak widzicie, tutaj automatycznie mi się postawił. Klikam Enter i pojawił się błąd. Dlaczego?
Ano właśnie dlatego, że dane, które są w pliku źródłowym, one nie są udostępnione. Zobaczcie, jak najedę na komórkę, to otrzymuję komunikat zezwalaj na dostęp. I co teraz zrobić? Przechodzę do mojego pliku źródłowego, klikam udostępnij, a następnie zmieniam tutaj dostęp. Najlepiej i najwygodniej jest, jak każda osoba mająca link będzie tutaj widniała. Wystarczy, że ten plik będzie udostępniony do podglądu. To już będzie działało. Możemy też nadać konkretne dostępy, natomiast to rozwiązanie z każda osoba mająca link jest bardzo wygodne. Klikam gotowe. No i teraz chwilę trzeba poczekać, albo czasami trzeba odświeżyć funkcję, może nawet cały arkusz. I zobaczcie, dane już wskoczyły. Przeniosę się teraz do mojego arkusza z listą godzin. I co tutaj się pojawiło? O, już mamy projekt A, projekt B, projekt B. Wszystko działa. To teraz zadaję sobie kolejne pytanie. A jak zrobić, żeby na liście projektów pojawiały się tylko aktywne projekty w danej chwili? Bo jeżeli ja będę te wszystkie projekty tutaj miała i te projekty, na przykład projekt A, on już będzie w ogóle zakończony dawno temu, to po co pracownik w ogóle ma możliwość wyboru takiego projektu z listy rozwijanej? Więc jak sobie teraz to zrobić, żeby tylko aktywne projekty pojawiały się na mojej liście rozwijanej? Ano właśnie tak, że znowu przechodzę do mojego pliku źródłowego i w tym momencie zrobiłam sobie tutaj taką funkcję filtruj. Funkcja odfiltruje mi tylko i wyłącznie projekty, które są w danej chwili aktywne. W tym momencie na liście stoją tylko projekty aktywne, ale zobaczcie, jak jeden z projektów zamknę, no to ta lista rozwijana się pomniejsza. I teraz zamiast pobierać tych danych, które znajdują się tutaj w kolumnie B, to ja pobiorę sobie dane z kolumny E. Tak przy okazji to zwróć uwagę, że ja chciałabym, żeby nazwa projektu była także z numerem, więc funkcję filtruj, tutaj pokażę Ci zbliżenie tej funkcji, napisałam w ten sposób, że połączyłam dwie kolumny A i B i one stworzyły mi jedną nazwę i właśnie ta nazwa będzie pojawiała się na liście rozwijanej u moich pracowników. Więc przejdę teraz do listy rozwijanej, do arkusza administracyjnego i zauważcie, ta pierwsza część funkcji się zgadza, bo link będzie ten sam, natomiast zakres będzie troszkę inny i to nie będzie zakres B1 do B30, tylko zakres E1 do E30. O, projekty się pojawiły. Zauważ, zamknę specjalnie kilka projektów, żebyś zobaczył, że ten plik na bieżąco się aktualizuje. O, na liście rozwijanej mamy teraz tylko dwa projekty. Jak przejdę do mojej listy rozwijanej, to też widnieją tylko tutaj dwa projekty. Któryś z projektów otworzę, albo może zrobię ich trochę więcej.
Chwilkę trzeba poczekać i zauważcie, na liście rozwijanej mam teraz projekt tylko aktywny. I teraz podobnie zrobimy dla naszych pracowników. Jeżeli będą nowi pracownicy przychodzili do firmy i będziemy chcieli tworzyć dla nich listy godzinowe, to już od samego początku każde jego imię i nazwisko będzie poprawnie napisane w pliku, ponieważ będziemy bazować na źródle, a zakładam, że do źródła zawsze będziemy wpisywać poprawne informacje. Najpierw pobiorę imiona i nazwiska moich pracowników ze źródła do mojego pliku z listą godzin. Zobaczcie, tutaj mam ten link i on będzie dokładnie ten sam, ponieważ link do pliku jest identyczny, tylko zakres danych będzie inny do pobrania. Dobra, to już odwołanie możemy sobie zmazać. I teraz znowu ustawiamy się w komórce obok, napiszemy IMPORTRANGE, wklejamy nazwę arkusza, pamiętasz, w cudzysłowiu, następnie średnik i tym razem dane pobierzemy z arkusza pracownicy, bo tutaj mamy nazwy pracowników. Wpisujemy w cudzysłowiu pracownicy, wykrzyknik dla oznaczenia arkusza i zakres, tym razem D1 do D30. Zamykamy cudzysłów, nawias mamy już zamknięty, klikamy Enter, no i dane zostały pobrane. Nagłówek zrobimy sobie tak samo ciemny. I teraz te dane chciałabym, żeby pojawiały się tutaj, gdzie mamy nazwisko pracownika, czyli ustawiam się na nazwisku pracownika, prawym przyciskiem myszy klikam i wybieram sprawdzanie poprawności danych. Tutaj damy odrzuć wprowadzone dane i jako zakres wskazuję tą listę tutaj w arkuszu administracyjnym B2 do B30. Klikam OK i daję zapisz. I już tutaj mam na liście rozwijanej moich pracowników. No i tak właściwie przenoszenie danych jest już skończone. A teraz pokażę Ci, jak ten plik faktycznie będzie działał na naszych pracownikach. Przeniosę się do mojego arkusza z listami godzin dla moich pracowników. Pracowałam na arkuszu Tomka i to jest mój szablon, który jest jakby gotowy. Dlatego zmażemy plik Arka, bo łatwiej będzie nam po prostu skopiować plik Tomka i na podstawie szablonu stworzymy taki plik dla kolejnych pracowników. Zobaczcie, skopiuję sobie plik Tomka. Tak naprawdę potrzebuję go dwa razy. Mam trzech pracowników, więc dla trójki pracowników chcę zrobić takie listy godzinowe. Te wszystkie odwołania już tam w tych plikach będą działały. I teraz tak, wchodzę do pliku Tomka i tutaj będzie plik dla Darka i wpiszemy tutaj, że to jest Darek D. I teraz to samo zrobimy dla kolejnego pracownika.
Tym razem będzie to Arkadiusz Kowalski i to będzie plik dla Arka. I teraz pokażę Ci, jak to wszystko fajnie działa. I teraz zobacz, na ekranie widzisz pliki list godzinowych dla moich trzech pracowników, Darek, Tomek i Arek. I mam plik z moim źródłem. I teraz zobacz, u każdego z pracowników ustawia się w arkuszu admin. I zobacz, zarządzając plikiem z poziomu pliku źródłowego, czyli teraz zrobię tak, żeby wszystkie projekty były aktywne. Zauważ, że automatycznie wszystko wskoczyło na listę i jest dostępne u każdego z pracowników. Gdybym każdy z tych projektów teraz zamknęła i wszystko by mi stąd zniknęło, to na liście rozwijanej nie pojawi się żaden projekt. Jeżeli teraz dopiszę nowy projekt 2029, projekt L i ten projekt zrobię jako aktywny, to zauważ, on wskoczył teraz do każdego z pracowników i jest on dostępny na naszej liście rozwijanej. Zorganizowanie sobie pracy właśnie w ten sposób pozwala unikać przede wszystkim błędów. Nie będziemy musieli tracić czasu na ich szukanie. Mamy pewność, że wszystko się zgadza, a dodatkowo nie tracimy czasu na wpisywanie czy kopiowanie tych samych informacji w różne miejsca. Jeśli potrzebujesz pomocy w zorganizowaniu sobie swojej biurowej pracy, czy to w Excelu, czy w arkuszach Google, to zapraszam Cię na konsultację. Jeśli spodobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę, zaobserwuj profil i widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!